Witajcie wszyscy w Kuchni Marioli. Dzisiaj upieczemy ciasto leśny mech, bardzo wiosenne, smaczne, z masą malinową. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego pieczenia tego pysznego ciasta. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Potrzebujemy cztery jajka, nasz zmielony szpinak, mąka ziemniaczana, pszenna, cukier, cukier waniliowy, proszek do pieczenia. Do przygotowania szpinakowego wiosennego ciasta użyję szpinaku mrożonego, tak więc teraz należy go rozmrozić. Szpinak rozmrażałam w mikrofalówce, teraz wyciśniemy go z nadmiaru płynu. Należy go teraz rozdrobnić. Wlewamy tutaj również część oleju, który jest w przepisie na ciasto. Do misy robota wlewamy jajka, wsypujemy cukier i cukier waniliowy. Należy teraz wszystko ubić na najwyższych obrotach. Do ubitych jajek dokładamy cały szpinak. Miksujemy. I teraz wsypujemy obie mąki z proszkiem do pieczenia i delikatnie mieszamy. Ciasto wylewamy do tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia. Brzegi tortownicy wysmarowałam olejem. Biszkopt pieczemy trzydzieści pięć do czterdziestu minut w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni. U mnie funkcja termoobieg. Ciasto ładnie się upiekło, teraz je wyjmiemy z tortownicy. Ciasto nacinamy i wydrążamy środek. No i tak wygląda. To, co pozostało, należy pokruszyć. Do garnka przekładamy maliny i cukier i zagotowujemy mus. Mus mamy gotowy, cukier się rozpuścił, malinki również się rozpuściły. Tak więc odkładamy do ostudzenia. Dwie łyżki żelatyny rozpuszczamy we wrzątku. Mieszamy i studzimy.
Do misy robota wsypujemy dwa cukry waniliowe. Do tego śmietana trzydzieści. Ubijamy na najwyższych obrotach na sztywno. Do ubitej śmietany przekładamy mascarpone. Dalej ubijamy. Do ubitej masy całe maliny. Do śmietany nie dodałam cukru, ponieważ cukier mają maliny, tak więc masa będzie słodka. No i jest cukier waniliowy. Następnie wlewamy żelatynę. Masę wykładamy do ciasta. Górę ciasta obficie posypujemy pokruszonym ciastem. Robimy kopiec. Ciasto dekorujemy owocami. Mogą to być borówki, jagody. Lekko dociskamy. Po schłodzeniu ciasto można kroić. Wystarczy godzina lub dwie, aby masa się zastygła, no i gotowe. Tak wygląda kopiec kreta. Pora spróbować ciasto. Przygotowuje się je nadzwyczaj łatwo. Jest bardzo smaczne, efektowne, takie wiosenne. Można tu dodać dowolne owoce, jakie uważacie. Już próbujemy. Mimo wszystko bardzo ładnie wygląda. O. Mm. Ciasto bardzo smaczne, ale ta masa to coś pysznego. Mm. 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 Masa malinowa i ciasto szpinakowe, coś pysznego, pyszne połączenie. Jednak możecie dodać owoce, jakie macie, jakie lubicie, albo jakie chcecie, aby wyglądały efektownie na tym pysznym cieście. Ciasto jest bardzo smaczne, łatwe i niedrogie. Polecam Państwu. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.